Tobi, patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje. Wszędzie wszem i wobec. Planeta płonie. Panie prezydencie. Oj, przepraszam, dwugodzinny. Planeta płonie. Normalnie będziemy wszyscy prosić o wodę. Patrzcie, ile tej wody wokoło leży. Normalnie tak płonie, że aż minus pięć stopni. I czterdzieści centymetrów śniegu na Rzeszowie spadło. Normalnie niewiarygodne. W zimie i śnieg. Anomalia pogodowa. A tak całkiem serio to witamy serdecznie. Spacerujemy sobie, o, posprzątaj po swoim psie. Oczywiście worki są. Dragon przeszczęśliwy w siódmym niebie, bo to jak widzi śnieg, to jest przeszczęśliwy psiak. Przeszczęśliwy. Jak go tylko puścić na śnieg, to jest normalnie radocha taka, że tragedia. No i co ogólnie? Aktualnie, jak się sprawdzę na zegarku, minus cztery. Także się pomyliłam o jeden stopień. Aura zimowa, płonąca aura, więc długi spacerek. Orzeźwiający dla Dragona, dla mnie jak najbardziej trzeba. Dragon się wyniucha. Chcieliśmy iść tam, bo tam przychodzimy u nas na Rzeszowie. Tam dalej jest takie miejsce, że się przechodzi nad rzeczką, bo tu rzeczka płynie. Chcieliśmy iść dalej tam w pola, ale mam dzisiaj takie buty, patrzcie, że w tych butach niestety, ale leżałbym w rzece. Co prawda chodzę morsować, ale no tak nie chciałbym z Dragonem chodzić mokrymi butami, bo nie uśmiecha mi się leżeć w domu chorym. O, zobaczcie na Dragonie, ile napadało śniegu. O, a ten to mówię, górnik. Śniegowy górnik, uwielbia śnieg. No i skończyło się na tym, że nie byliśmy na, na tych polach. Spotkaliśmy sąsiada z rasą Cocker Spaniel. Oni sobie poszli, bo pan był zaopatrzony w górskie buty. Ja niestety ubrałem takie, jakie mam. No i finał jest taki, że dwa razy już leżałem, bo się poślizgnąłem. No ale nic się nie dzieje. Jak to mówią, tyłek nie szklanka, nie ma problemu. Dragon, jak widzicie, nie wiecie, <laughs> nie wie, ma iść w którą stronę. No i idziemy sobie odśnieżoną uliczką. O, tutaj, tam jest ta rzeczka. Tu jest ta rzeczka, tu zaraz płynie ten rów. Tutaj zaraz ten rów płynie. I tam dalej się idzie, bo tam mamy lasy. Tam się jedzie na, na Budziwój. E, no, Rzeszów, nie? Jedzie, tam się jedzie na miejscowość Budziwój. Tam są lasy, też na lasy często chodzimy, więc miejsca do chodzenia, do spacerów są jak złoto. Można jeszcze iść do głównej drogi i główną tam wrócić, ale chyba się tak przejdziemy, bo żeby mi się wylatał konkretnie. No a tak poza tym to e, co do tych warunków atmosferycznych, troszeczkę inny temat. E, je, ogólnie jeśli idzie o odśnieżanie na Rzeszowie, nie narzekam. Mogę powiedzieć, że Ekipa naprawdę daje radę. Nie jest, że zima zaskoczyła drogowców ani kierowców. To bardziej bym powiedział w dzisiejszych czasach, że kierowcy nie potrafią dostosować warunków do jazdy, do panujących warunków atmosferycznych. Bo jak jest trochę śniegu, to jest prędkość pięć na godzinę, dwa pasy zajęte, każdy po pięć na godzinę i się tworzą korki na półtorej godziny, więc takie są niestety dzisiaj skutki jazdy niektórych ludzi. No sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt procent ludzi, którzy jeżdżą w takich warunkach w zimie. To jest po prostu tragedia, naprawdę tragedia. I moim zdaniem, jeżeli ktoś się nie czuje na siłach, jest komunikacja miejska, wsiąść w autobus, wszędzie dojedzie, autobus, Bolt, naprawdę, bo to tylko można biedę na drodze narobić. Bo jak widzę, jak niektórzy jeżdżą, to to jest po prostu tragedia, nie? Panika, pięć na godzinę, ojej, bo śnieg, bo lód spadł. No ale no, trzeba się liczyć z tym, że w Polsce mamy aurę, jaką mamy i tak to zimy na razie nas nie rozpieszczają. Ja osobiście lubię śnieg i chciałbym, żeby jeszcze dowaliło z pół metra i niech ten śnieg leży przez miesiąc albo przez dwa nawet, bo to jest pora na niego. A nie, że później przyjdzie maj i w maju zaczyna sypać. No ale mówię, jeżeli ktoś nie czuje się zapewnie, są środki komunikacji miejskiej. Siadamy, jedziemy, stój, Dragon, stój, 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 Dragon, stój, poprawimy smycz. O. I po prostu nie jedziemy, tylko sobie siadamy w komunikację miejską. Później wam pokażę, jak czyszczę łapy, bo po każdym przyjściu ze spaceru czyszczę łapy Dragonowi w, w tym, w czyściku. To nie będę pokazywał jak, tylko co daję do czyszczenia. Jest też jakaś, też jest fajna maść, e, która zabezpiecza łapy przed solą, jak doskonale wiecie. Są kilogramami to sól.